Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Zostawcie lajka, suba z dzwonem, będzie mi miło. Ja lecę dalej rozrzucać obornik, także jak widzieliście na poprzednim też innym odcinku. Bo no, niestety robotę trzeba zrobić. O dobra, szybko wyjedziemy, zanim ten nas nie potrącił, można powiedzieć. I no lecimy sobie na to pole tutaj. Sobie rozrzucimy do końca. Wy zostawcie lajka, suba z dzwonem, mówiłem to na początku, jak mówiłem. Wbijajcie też na Instagrama, bo chcę tam dobić tysiaka, także możecie ino wbić, a ja tym, którzy zostawią obserwację, to ino też zostawię i oddam swoją, także myślę, że warto wbić. Nic was to nie kosztuje, a myślę, że naprawdę będzie spoko, nie? Jeśli tam wbijecie. To ino jest taki właśnie zagajniczek, trochę takiego gówna. Niestety to trzeba też rozrzucić. No coś będzie trzeba to porać wszystko i no tyle, nie? Nie wiem, ile na to pole jeszcze będzie, ale mam nadzieję, że niedużo. Tak na oko jadę, nie? Teraz, żeby nie było. Staram się oszczędzać jak tylko mogę ten obornik, bo no za dużo to ino go nie mam. A muszę to wszystko właśnie rozsiać, także tym obornikiem. I zaraz przejeżdżamy na kolejne pole pod kościołem. Niebawem będzie też orka tego, także oczekujcie. Dobra, włączę sobie ino GPS-a. Bo ino zaraz będzie mi potrzebny. No i tylko, że tutaj GPS-ik się spieprzył. O. No i widzi to.
No i dobra. To się nagrywa kolejny odcinek, dobra. Myślałem, że już nagrywa się dalej tamten, nie, ale dobra. No i co, mamy na kanale piękną liczbę, myślę sobie, subów. Także możecie też zostawić lajka, suba dzwonem tutaj. Oczywiście wam dodam, że Bizonek trafił na LS Portal, bo nie wiem, czy wiecie o tym, właśnie w sobotę. No nie powinienem powiedzieć wam na tamtym odcinku, który dziś wczoraj dostaliście, ale Bizonek trafił na LS Portal, także też można go tam pobrać i no. Myślę, że ino spoko opcja, że można tam go pobrać. Ale jak ktoś chce bizonka z LS Portal, także można sobie pobrać mojego bizonka. Tego sam oczywiście zrobiłem. Bez ino żadnej pomocy, także... Dobra, tam już ten kawałek to walimy. Nie będziemy przecież takiego kawałka specjalnie jechać i dorzucę tego obornika, bo to bez sens. Ważne, że większość pola jest pokryte tym obornikiem. Ale mamy czwartą minutę, a my pojedziemy na kolejne pole. Znaczy zaraz, no w sumie jak się załadujemy, nie? Tylko że teraz się ino nie zmieszczę tutaj. Czekajcie, bo no ja tam zawsze mam miejsca, nie cofnę i zaś muszę więcej nawracać niż to warte. Nawet nic nie przejebałem? Nie, nawet nic. Palimy ładowarę i no i rura dalej. Też pytacie się, skąd obornik. Obornik mam stąd, że se przywiozłem po prostu od kolegi. Także kolega mnie poratował oborniczkiem.
Ja się myślę, że ino spoko. Dobra. Dobra. Cyk. Żeby tylko znów nie przehaczyć tego rozrzutnika pieruńskiego. <clears throat> Ale wolę mieć tak ramię cały czas wysunięte, niż się wysuwać osobno. Trochę wejdziemy. Odjedziemy na maksa ile się da. Dobra, tyle gdzieś. Obniżymy. Złapiemy to tutaj, to z ziemi od razu. No jeszcze nie pełny. A to już będzie pełny raczej teraz. A, kierunek włączyłem przez przypadek. Mówię, jak będzie flystick, to będzie lepiej. Jeszcze belki wtedy będzie elegancko się zbierało, a nie tak chujowo jak tero na tej myszce, nie? No to wszystko oczywiście zasługa dzięki wam oczywiście. No i mnie trochę, no bo przez moją pracę, przez praktyki, także się staram nie tylko dla was, ale też i dla siebie samego. Dobra. No możemy zrobić miniaturkę. Dobra, będzie miniaturka tam do tego filmu. Żeby też nie było ciągle, że tylko miniaturki z pola, to i no jeszcze tutaj, nie? Dobra. I łognia, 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 łognia mu. I łognia, łognia, łognia. Jak to mówię.
A jeszcze pierun musiał wyjechać i... No dobra. Ta wąska właśnie ta droga, ale no... Szerszej chyba nie dało się zrobić, wiecie? <laughs> O, tu pierwsze testy pługa były, jak widzicie. Wiecie co? To pole to ino sobie no chyba zrobimy bez GPS-a, tak mi się wydaje. Albo se zrobimy z GPS-em, ale musimy se objechać ino dookoła, myślę. No tak średnio coś widzę ino to pole. Żeby ino robić, ja tak szczerze jak tak chcę. No jeszcze siadłem z case'a ino. A czemu koguciki się nie świecą? Opór musi być. No i widzicie, 19 to chyba jednak tam jest lepiej trochę to zrobione, tak mi się wydaje. O. Tą linię chcę widzieć ino dokładnie. Dobra, coś chyba takiego. I chyba takiego. No i dobra. Tylko że to jest sieczka ino, nie? Ten gnój też będzie tak słabo według mnie widać trochę na tym polu. No ale ja obok tamto pole też mamy, także no mamy te dwa pola <coughs> i no to siebie. <coughs> Także dwa pola zrobimy i mamy gitarę. Tu zrobimy poprzeczniaki, bo myślę, to spoko opcja. No i widzicie, idealnie będzie według mnie. Mi to się wydaje, że nawet powinno starczyć na to pole całe. Jeszcze powinienem... To ino jeszcze powinienem móc jechać na inne pole. No tamto obok oczywiście. A jeśli to ostatni moment... Nie wiem, czy znacie, ale ja znam.
Dobra, dojedziemy do końca i no roz. Dobra, tu ino gdzieś ten drugi przejazd i no zrobimy, walniemy. O, idealnie na słupek. No i będzie całe pole praktycznie ino zrobione. Jeśli z góry dobrze ino widzę. Nie, czekajcie, źle widzę, dobra, czyli tutaj. Muszę tak czasami patrzeć, bo czasami to inny się człowiek pomyli przez przypadek. I inny pojedzie tą samą drogą, co już zrobił, także wiecie, widzę, trzeba uważać. Tu jeszcze kawałek damy i... Bo nie wiem, czy tutaj się dało dojść. No to widzę chyba, że się nawet nie dało, także... Także obornik mamy prawie rozrzucony na tym kawałku. Lecimy na tamten tutaj kolejny. Fu, jak go zrobić? Dobra. Ja mam pomysł na ten kawałek, ale to trzeba patent ino mieć na niego. I no trochę dalej trzeba odjechać, bo trochę do sąsiada walę. Sąsiad się nie obrazi, bo u niego chyba agregacja będzie robiona. Coś żem przestawił chyba, albo mi się tylko ino wydaje. Dobra. Walić to, dobra. Najwyżej będzie rozrzucany tej te miedzy trochę, ale... Niestety coś się GPS widzę zrąbał, w sensie jeśli chodzi o GPS-a, w sensie ze satelitą, bo satelita coś chyba odpierdala w tym GPS-ie nieszczęsnym.
Aha. Jakiś wybój. Muszę ręcznie tutaj rozsiać dookoła, bo... No, nawet nie starczy mi. <laughs> Dobra. O Jezu, zwalnia się, widzicie? A się ciągnik sobie pierdoli od tego. Kurwa, gdzie ja jadę tu? Przez pole pojedziemy i no przecież to... I no moje. Kurwa, już tutaj mogę jechać, Jezu. Właśnie kierunki tych pól, bo jak mam trzy pola tak jakby naprzeciwko siebie praktycznie, to wiecie. Ja się dobra, zadajmy sobie jeszcze jeden rozrzutnik, sobie dokończymy to pole, przyjedziemy i będzie gitara, nie? Ale żeby mostek no trafić. No i trafiłem. To niż by nic nie jechało. I łognia, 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 łognia. Trzeba robić tym nowym ciągnikiem ino. Bo lesik wejdą ten awarię i będę musiał płacić ze swoich, a tak to zapłacać z gwarancji, które ten ciągnik ino jest. No dobra, już nie tego wyprzedzał ino, bo to bez sensu jest. Ale ja muszę i tak się naddać, bo niestety, ale to jest ciągnik, a nie pojazd, który nie wykracza poza szerokości, także wita, o co chodzi. Muszę trochę do przodu dać. I na maksa w tą. To ino o kierowaniu, to ino trzeba więcej widzieć niż nie. Także wita. No ale spokojnie, w realu się takie rzeczy robi, także się ino. Dwie, dobra. Idealnie? Patrzcie jak idealnie. Jeszcze lepiej chyba zjechałem niż wtedy. No, to mnie ogląda ten wie. O Jezu, powietrze zeszło i z tego, z fotela pneumatycznego. To pneumatyk, które wszystko robią, także wita. By no zaoszczędzić czasu gospodarzom i żeby też ino umilić im komfort i no ich pracy. Bo ja takim skorpionem to mi się marzy, żeby takiego skorpionka sobie ino kupić. No bo mój kolega to ino tylko w tych klasach też żyje.
Ale kras za drogi był i poszedłem na układy z tym. A może Casey no ma jakąś ładowarkę teleskopową, kto wie. Tego to szczerze wam nie powiem, bo nie wiem. Ale może jakby tak podpowiedzieć Case'owi, jak nie ma, to może powiedzieć Case'owi, żeby takie coś zrobił, nie? Co to dla nich zrobić pojazd taki jak ten Skorpion, 4 kółka i o 4 osie skrętne, znaczy 2 osie skrętne, 4 kółka powinno być skrętne, nie 4 osie. <laughs> Teleskop wysuwający się to tam odkupić od jakiejś innej firmy. <coughs> I no wita. Widzowie. Także temat na współpracę jest niezły. No się może tak jakoś, może ta współpraca się rozwinie. Zobaczymy. Myślę, nie wiem kiedy będę... Ło matko! Dobra, bo cały rozrzutnik zaraz pognę. <laughs> Ja pierdolę. I będzie temat we wtorek na short, co nie? Na shota raczej. No już. Dobra, walić to. Kurwa, ile teraz mało miejsca jest. Ja pierdolę, żebym sobie chrzanił. Co, już pełny? No może i no jo. Nie wiem, dobra, zaraz zobaczymy. No i ładowarka sobie niech tu. Ło! Też żem odwalił, Jezus. Farminga mi zminimalizowało. Dobra. Pełny i no zobaczymy. Czekajcie, tylko niech się tu w gramole. Pełny. Rura. Jedziemy jeszcze kolejne pole dokończyć i dopiero skończymy odcinek, także widzę, że się z 2 minutki przemęczcie i no będziecie mieli spokój no nad już zaś po odcinku. Ja w sumie też, bo jakby YouTube to moja praca, ale po pracy jak nagram jakiś odcinek, to jestem już taki zadowolony, że widzowie... O kurwa! Ognia, ognia. <laughs> Jak? O kurwa.
Jak wyleciał mi chłop. Co jest, żeż, kurwa. Jedź ta Henki, kurwa. Kołodziejczyki pieprzone. Dobra. Dobra, od razu na lewo zjechałem, bo inaczej by ktoś pojechał i... Włączę sobie GPS-a, bo jeszcze mi zaraz przestanie, nie zacznie pracować i... I tak to z tym GPS-em ino będzie. Czyli no poprzeczniaka robiłem, także witam. Dobra. Ino będzie rozrzucał obornik i tu zobaczcie, dwa przejazdy jeszcze zrobimy i picobello będzie. I pojedziemy jeszcze może ma jakieś małe pole na koniec zahaczyć i koniec, nie? No i widzicie, po rozrzuceniu obornika praktycznie ino będzie. Zobaczcie, ile pracy odchodzi. Dobra. Zobaczcie, ile razy bym musiał tutaj przyjechać z moim małym rozrzutniczkiem. Moim małym rozrzutniczkiem czarno-białostocką. Ile bym musiał tutaj jeździć chyba z... O matko, ze 100 razy bym chyba musiał tu jeździć na te trzy kawałki, nie? A tak, cyk, pyk, fyk i... Dobra, że tam rozrzuciło i no mi do końca. Tu i no to już jeden przejazd i no został, także... No. Też teraz pewnie w poniedziałek w mojej szkole jest ten taki Zeta Camp. Także jak moja klasa ogląda ten odcinek, to ino pozdrawiam serdecznie i trzymam kciuki, żeby o coś się zadziało na tych meczach. No. Tak jak nasza polska kadra. No ale dobra, no ja mecz może i mało oglądam, ale... Znaczy jest rzadko, ale praktycznie to ino i wcale też. Ale czasami jak coś ma się wydarzyć i no... Jak polska reprezentacja gra, to ino może i warto obejrzeć. Czasami może coś się zadzieje. A zawsze można się pośmiać trochę.
Zobaczycie też, jakie pole będziemy mieć. Piesa włączę, bo to małe, takie małe pole, że będą ci piesa i włączał. Dobra, będzie git, jak tak pojadę. Dobra, chyba będziemy kończyć, widzowie, bo ja no muszę jeszcze do materiału powrzucać, a żebym też miał jakieś daily. Także wiecie, o co chodzi. Także jutro niedziela i ten odcinek w poniedziałek, także i no spoko. Będziecie mieli dwa odcinki, już będą tam mnie z głowy. To też sobie nagram może znowu ze dwa. A tu mogę zjechać sobie. Jak się skończy, to ino zakończymy odcinek już ostatecznie. A obornika 4 tony, to myślę, że akurat do końca dojedziemy i no, może i no do końca byśmy dojechali, zobaczymy. No zobaczcie, jak ten rozrzutniczek pięknie rozwala. Bergman to Bergman, nie? Lider chyba wśród rozrzutników, tak mi się wydaje. Dobra, także ja będę leciał po obornik, no bo już mi tu widzę, że za dużo chyba nie zostało, bo tu mi waga pokazuje. <clears throat> Ja lecę po obornik, se dokończę już to pole poza odcinkiem. Widzimy się na kolejnym odcinku, na razie i cześć widzowie, miłego poniedziałku.